Skąd w budżecie naszego miasta biorą się pieniądze i na co je wydajemy? Na te i podobne pytania kielczanie znajdą odpowiedź w informatorze budżetowym na 2015 rok. Opracowana przez Urząd Miasta broszura już po raz kolejny powstała w ramach akcji Przejrzysta Polska. Przygotowali ją pracownicy Wydziału Budżetu.
Prezentujemy tutaj takie informacje przede wszystkim o dochodach miasta, skąd się biorą pieniądze, o różnych źródłach właśnie tych dochodów, a potem pokazujemy, na co wydajemy te pieniądze, które wpływają do budżetu, na co wydajemy najwięcej pieniędzy, jakie są najważniejsze na przykład tytuły inwestycji, które miasto będzie realizowało w przyszłym roku, ile pieniędzy wydajemy na poszczególne na przykład typy szkół, ile wydajemy pieniądze na różne miejsca pomocy społecznej.
W folderze można znaleźć również informacje dotyczące wydatków na transport, gospodarkę mieszkaniową i komunalną, administrację publiczną, kulturę, bezpieczeństwo publiczne, ochronę zdrowia oraz działalność usługową. Całość przedstawiona jest w zabawnej formie z ciekawą szatą graficzną.
Zależy nam na tym, żeby każdy z mieszkańców, o ile to będzie właśnie możliwe, bo w każdej chwili możemy dodrukować tych informatorów więcej, żeby każdy chciał zajrzeć do tej książeczki małej i żeby zobaczył, w jaki sposób prezentujemy tutaj dane, które się wydają dla większości takie niezrozumiałe i skomplikowane.
Informator budżetowy można otrzymać w Biurze Obsługi Interesanta Kieleckiego Ratusza, w Miejskim Zarządzie Dróg, Miejskim Ośrodku Pomocy Rodzinie oraz w Miejskim Urzędzie Pracy. Dostępny jest również na stronie internetowej Urzędu Miasta Kielce.